Na początek szybkie sprostowanie. Najwydajniejszy procesor, jaki miałem pod ręką w chwili testowania NVIDIA GeForce R T X pięćdziesiąt osiemdziesiąt to Intel Core Ultra dziewięć dwa osiem pięć K, który w chwili publikacji tego filmu kosztuje dwa tysiące osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. A M D Ryzen siedem dziewięć tysięcy osiemset X trzy D, czyli niekwestionowany król wydajności, kosztuje dwa tysiące pięćset czterdzieści dziewięć złotych i zamówiłem go dwa tygodnie temu specjalnie pod test nowych kart, ale jeszcze nie dojechał. Dlatego, jako że nie mogłem czekać już dłużej, byłem zmuszony użyć do testów R T X pięćdziesiąt osiemdziesiąt. Niestety, ale najwydajniejszego procesora, który no tutaj po prostu mam, czyli Intel Core Ultra dziewięć dwa osiem pięć K i jak się zaraz przekonacie sami, jak ja się też przekonałem boleśnie, niestety, ale Intel musi powiedzieć papa, jeżeli chodzi o testy nowych kart, bo po prostu nie wyrabia i zaburza wyniki testów. A teraz przechodząc już do treści właściwej. Chciałem z tego miejsca serdecznie podziękować Nvidii za podesłanie najnowszego Foundersa R T X pięćdziesiąt osiemdziesiąt do testów. Dzięki. Oczywiście kartę wykorzystam nie tylko do tego filmu i tego testu, ale również wielu innych projektów, również z dużo tańszymi procesorami, więc spokojnie widzowie będziecie mogli Blackwella jeszcze zobaczyć nieraz w różnych filmach na moim kanale. No i właśnie co do nowych Blackwelli. Recenzenci są raczej dość zgodni, że zarówno pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt, jak i pięćdziesiąt osiemdziesiąt to takie odświeżenie serii cztery tysiące. Więc w tym materiale postawiłem sobie pytanie, czy warto w takiej sytuacji wymienić czterdzieści osiemdziesiąt bez dopisku super na pięćdziesiąt osiemdziesiąt, a jeżeli tak, to pod jakim warunkiem? I właśnie na to pytanie sobie odpowiemy. Testy rozpoczynamy od porównania poboru energii, temperatur oraz generowanego hałasu przez obie karty. Pamiętajcie jednak proszę, że w przypadku NVIDIA GeForce R T X czterdzieści osiemdziesiąt mowa o dwuletniej karcie, która pracowała w moim prywatnym komputerze przez cały ten okres. Nie, nie grałem na niej, więc wentylatory są akurat nówki sztuki, ale grafika leciała w trybie pasywnym, myślę, że spokojnie ponad osiemdziesiąt procent czasu jej użytkowania, więc pasta termoprzewodząca raczej jest już do wymiany. Generowany hałas wyraźnie zresztą koreluje z temperaturami obu G P U. Nowszy R T X jest nie tylko wyraźnie chłodniejszy, ale i cichszy, a różnica wynosi prawie szesnaście stopni Celsjusza i niespełna trzy decybele na korzyść pięćdziesiąt osiemdziesiąt. Co interesujące, nowszy R T X jest też fizycznie cieńszy od poprzednika, a mimo to góruje efektywnością systemu chłodzenia. Nie zapominajmy jednak, że mimo powyższych plusów posiada on większy apetyt na energię elektryczną od swojego poprzednika. Dane umieszczone na wykresie pochodzą z testu, który obciążał kartę graficzną na sto procent i trwał trzydzieści minut. Procesor C P U w tym czasie był w spoczynku, dlatego zużycie energii trzeba traktować jako około sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent tego, co może pobrać z sieci cały komputer, w zależności od oczywiście wybranego procesora. Osobiście stawiając na pięćdziesiąt osiemdziesiąt sugerowałbym dobór co najmniej tysiącwatowego zasilacza zaufanej marki, aby mieć święty spokój i trochę nawet jeszcze zapasu pod ewentualne mody. Jako twórca używam komputera w bardzo schematyczny sposób. Do konwersji materiałów używam akurat procesora C P U, za to do działań związanych z A I już tylko NVIDIA. Jeśli wy planujecie podobnie, to przeskok z R T X czterdzieści osiemdziesiąt na pięćdziesiąt osiemdziesiąt może być odczuwalny, bo prędkość wykonywania zadań, które mieszczą się w V RAM karty, dzięki między innymi nowszej, szybszej pamięci G D D R siedem wzrasta o średnio dwadzieścia sześć procent przy zadaniu polegającym na konwersji próbki audio na tekst. Render filmu cztery K na R T X pięćdziesiąt osiemdziesiąt jest za to szybszy o ponad trzydzieści procent względem starszego brata poprzedniej generacji. To mi się akurat podoba najbardziej, bo skrócenie czasu renderu, szczególnie przy dużych projektach, to dla mnie osobiście często być albo nie być przy skumulowanych deadline'ach. W tym miejscu myślę, że warto dodać również, iż Blackwelle otrzymały nowy encoder A V jeden dziewiątej generacji, z czego R T X pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt dostał potrójny, a pięćdziesiąt osiemdziesiąt i pięćdziesiąt siedemdziesiąt Ti podwójny. Więc jeśli pracujecie z wideo lub streamujecie, to zakup R T X pięć tysięcy przyczyni się do efektywniejszej pracy z wykorzystaniem kodeka NVENC. Wiem jednak, że najbardziej interesują Was gry. Czas zatem na kilka słów o różnicach w wydajności. Otwieramy ciekawie, bo remisem, łamane na wygraną czterdzieści osiemdziesiąt z pięćdziesiąt osiemdziesiąt. Prawdę mówiąc, nie mam w tym wypadku innego pomysłu na interpretację tych wyników niż bug lub za mało mocy w samym procesorze C P U, ewentualnie problem w ustawieniach gry. W każdym razie wydaje mi się co najmniej niepokojące, a nawet obrazoburcze, że nowa gra na najwydajniejszej karcie skierowanej stricte do graczy, no bo dziewięćdziesiątki pomijamy, nie osiąga racjonalnego progu płynności, ale no cóż, moi drodzy, takie mamy czasy i takich deweloperów, a cztery K lekką rozdzielczością nie jest. Aby zatem w tym trzy tysiące osiemset czterdzieści na dwa tysiące sto sześćdziesiąt jakkolwiek pograć, potrzebujemy wspomóc się technikami skalowania, wygładzania i ulepszania obrazu, a Nvidia proponuje swoją autorską technologię D L S S, czyli Deep Learning Supersampling, która wraz z nowymi R T X-ami debiutuje w czwartej już odsłonie. D L S S cztery to również funkcja generowania wielu klatek, która znacząco podnosi ilość F P S-ów w grach, jak również ulepszona rekonstrukcja promieni, czyli wyższa stabilność i szczegółowość oświetlenia z ray tracingiem, a także poprawiona super rozdzielczość D L S S i odświeżanie D L A A, czyli wyższa jakość obrazu w ruchu. Pamiętajcie jednak, że D L S S cztery z generatorem klatek razy trzy i razy cztery jest dostępny tylko dla kart z rodziny R T X pięć tysięcy Blackwell. Natomiast usprawnienia dla starszych generacji kart oraz funkcjonalność najnowszej odsłony D L S S-a obrazuje ta tabela, którą teraz widzicie na waszych ekranach. Zatem, jeśli chcielibyście grać w cztery K, to przynajmniej na ten moment jakimiś technikami upscalingu i tak musicie się wspierać. No niestety nie ma mocnych. Włączając sam D L S S w Alanie Wake dwa będzie już prawie grywalnie, bo ilość F P S-ów podskoczy do znacznie przystępniejszych dla oka sześćdziesięciu klatek, ale jeśli będziecie chcieli w pełni wykorzystać możliwości waszego gamingowego monitora, który zapewne ma matrycę sto dwadzieścia, sto czterdzieści cztery lub sto sześćdziesiąt pięć hercową, a może nawet i jeszcze szybszą, to bez generatora klatek, no już się niestety nie obejdzie. Po odpaleniu F G pięćdziesiąt osiemdziesiąt dogania w końcu czterdzieści osiemdziesiąt, a nawet zdobywa symboliczne prowadzenie jednym F P S-em w ujęciu średnim. Idziemy alfabetycznie, więc po rozgrzewce w Alanie Wake'u dwa czas na Cyberpunka. Żarty już były, teraz czas na poważną analizę. W końcu jest tak, jak być powinno, nowsza karta ma być wydajniejsza i jest. osiemnaście procent więcej klatek na konto R T X pięćdziesiąt osiemdziesiąt to pierwsza jaskółka, że zmiana karty na nowszą to przynajmniej w cztery K jest posunięcie lukratywne. Oczywiście gdyby to była kampania marketingowa, a nie test, to pewnie byłoby lepiej, aby wydajność nowej karty pokazać tak, czyli popatrz graczu, możesz grać w jakichś marnych czterdziestu klatkach, ale możesz też w dwustu trzydziestu pięciu. Czy to błąd w pomiarach? Nie, to magiczne technologie, które powodują, że jedni włączą i będą cieszyć się, że gra chodzi jak powinna, a inni będą mówić, że to nieprawdziwe klatki i że oni wolą te zacinające się, ale bardziej, cokolwiek to znaczy, prawdziwe. czterdzieści. Tu na razie wątek urwę, wrócimy do niego jeszcze przy okazji porównywania wydajności w niższych rozdzielczościach. W nowym Dragon Age'u R T X pięćdziesiąt osiemdziesiąt trzyma poziom z Cyberpunka, a różnica przy Ultra dziewięć dwa osiem pięć K to ponownie osiemnaście procent, więc myślę, że przy lepszym C P U potencjał jest tu znacznie wyższy, no ale jest Intel, więc mamy co mamy. W Hogwarts Legacy znowu następuje fikołek, znowu starsza karta wypada lepiej. Tu mam dwie teorie, albo jest to spowodowane wersją gry, którą zmieniałem w czasie testów, albo jakimś niedopatrzeniem z mojej strony w jej ustawieniach. Tak czy siak sprawy mają się jednak zgoła inaczej, kiedy chcemy grać, a nie testować. Bo do grania znowu trzeba upscalera i ponownie możemy męczyć się w tych natywnych czterdziestu F P S-ach albo pójść po rozum do głowy i przesunąć kilka suwaków w ustawieniach gry. Postanowiłem wrzucić na wykres tym razem ustawienia najbardziej skrajne, czyli maks tego, co można wycisnąć z R T X czterdzieści osiemdziesiąt oraz maks tego, co da się osiągnąć na R T X pięćdziesiąt osiemdziesiąt. Tutaj nie tylko warto zwrócić uwagę, że sama średnia klatek jest dwukrotnie wyższa na nowszej karcie, ale również, że minimalny F P S wygląda dużo korzystniej. Na R T X czterdzieści osiemdziesiąt po prostu czuć, że gra się zacina, nawet mimo średniej F P S powyżej dziewięćdziesięciu. Dodatkowo warto jeszcze rzucić okiem, jak wydajność rozkłada się pomiędzy różnymi trybami generatora. Sama ilość klatek, rzecz jasna, jest imponująca, ale warto wspomnieć jeszcze, że generator wygładza wykres dla jednego procenta najniższych F P S-ów i choć wyniki na wykresie tego nie obrazują, to w istocie te czterdzieści trzy i czterdzieści pięć F P S-ów to raczej bug Afterburnera, a nie realny pomiar spadków animacji, bo tych w ogóle nie czuć przy generatorze i choć gra jest faktycznie mniej responsywna, to zyskuje właśnie na tym poczuciu stabilności rozgrywki, którą ciężko wytłumaczyć słowami. W Stalkerze wracamy do znanego już schematu z poprzednich wykresów. Nowsza karta to szesnaście procent lepszy wynik w czystej rasteryzacji. Miło także, że jest to praktycznie pierwszy tytuł, który jest niemal całkowicie grywalny w natywnym cztery K. Cóż za niespodzianka. Czego jednak nie można powiedzieć o najnowszych Star Warsach. dwadzieścia klatek w cztery K brzmi jak żart. Ale po prawdzie nie wiem, komu miałoby być w tym momencie do śmiechu. Na pewno nie nam, graczom. Więc znowu fik wjeżdża upscaler. Z samym D L S S-em nie pogracie niestety komfortowo. Brakujące klatki trzeba znowu dogenerować. Po włączeniu F G razy dwa mamy symboliczne prowadzenie nowszego R T X-a, ale pamiętajcie, że Blackwell ma jeszcze dwa asy w rękawie, mianowicie opcję generowania klatek razy trzy oraz razy cztery. I dopiero po wykorzystaniu ich wszystkich ukazuje się piękno współczesnych technologii, czyli przejście z niegrywalnych, natywnych dwudziestu dwóch F P S-ów do stu pięćdziesięciu ośmiu, które na stu sześćdziesięciopięciohercowej matrycy faktycznie wyglądają nieporównywalnie lepiej. O ile w rozdzielczości cztery K najpewniej za sprawą procesora C P U mogliśmy maksymalnie oczekiwać do osiemnastu procent na korzyść R T X pięćdziesiąt osiemdziesiąt, o tyle w rozdzielczości niższej przewaga Blackwella nad Adą będzie maleć. Tu jednak coś się w końcu odblokowało w Alanie Wake dwa i można odnotować realną różnicę wydajności pomiędzy kartami. Wynosi ona niecałe hmm, dziesięć procent, czyli tak jak sumarycznie u innych testerów. W Cyberpunku jest nawet jeszcze nieco lepiej, bo bliżej jedenastu do dwunastu procent w natywnej rozdzielczości i bez skalowania, bo bawiąc się D L S S-em znowu dochodzą dziwne anomalie. Mianowicie Cyberpunk dostał nowe techniki przetwarzania obrazu. W zakładce z D L S S możemy teraz wybrać pomiędzy opcją transformacyjną a konwolucyjną. Porównałem jednak wszystkie z nich i wychodzi na to, że tylko opcja konwolucyjna na czterdzieści osiemdziesiąt względem transformacyjnej na pięćdziesiąt osiemdziesiąt daje jakąś przewagę starszej karcie. Poza tym karty idą łeb w łeb i ciężko wytypować definitywnego zwycięzcę w tej kategorii, przynajmniej na tych konkretnych ustawieniach. Bo tymi ustawieniami, na których R T X pięćdziesiąt osiemdziesiąt pokazuje tą faktyczną technologiczną przewagę nad reprezentantem rodziny Ada Lovelace, to detale maksymalne z funkcją Overdrive i generowaniem klatek. I wtedy bliska stu trzydziestu klatek średnia na R T X czterdzieści osiemdziesiąt faktycznie wygląda spoko, ale nie jest wolna od małych przycięć. Z kolei na R T X pięćdziesiąt osiemdziesiąt mamy średnio dwieście sześćdziesiąt dwie klatki i zwróćcie uwagę, co dzieje się na wykresie czasu generowania pojedynczej ramki. Przez to, że Blackwell wstrzykuje tak zwaną sztuczną klatkę pomiędzy te prawdziwe, a w tym wypadku nawet dwie lub trzy, to gameplay jest płynny, a właściwie płynniejszy i stabilniejszy. Z drugiej strony te ząbki na wykresie świadczą o tym, co tak naprawdę dzieje się na ekranie, czyli mamy większe zagęszczenie ramek obrazowych, ale też dłuższy czas ich generowania. No i w efekcie gra odczuwalnie działa lepiej, ale jest bardziej taka jakby filmowa, w tym sensie, że wprawiony gracz wyczuje, że reakcje bohatera na ekranie są nieco wolniejsze, ale w takim sensie jakby były Wygładzone. Jest to bardzo ciężko opisać, natomiast mi osobiście to nie przeszkadza, tym bardziej kiedy się w grę gra, a nie kiedy się ją testuje, bo kiedy oddamy się eksploracji świata gry, bądź będziemy po prostu wciągnięci w fabułę, to myślę, że ostatecznie po ukończeniu danego tytułu raczej w naszej głowie zostanie, że grało nam się dobrze, płynnie i przyjemnie, a nie, że klatki były sztuczne czy prawdziwe. Natomiast jeśli komuś gra będzie się po prostu zacinała, to już nieważne, czy klatki będą prawdziwe czy nieprawdziwe, no po prostu będzie ta osoba sfrustrowana, że gra się mu zacina. Więc w ostatecznym rozrachunku ja wolę, nie wiem, wolniejszą grę, ale płynniejszą, niż taką, która no może jest bardziej responsywna, ale szlag mnie trafia, bo ciągle mi się coś przecina. Ale jak kto woli. W Star Wars wyjęci spod prawa, powtórka z rozrywki. Bardzo podobne wyniki wydajności na sucho i ponownie ciekawe rezultaty po odpaleniu D L S S oraz F G. Przede wszystkim znowu, nie wiem czemu, ale na R T X czterdzieści osiemdziesiąt gra się delikatnie momentami przycina. Z kolei na R T X pięćdziesiąt osiemdziesiąt nie tylko średnia klatek jest wyższa, ale też cały framerate jest po prostu stabilniejszy. Dopalając całość generatorem razy cztery następuje już w ogóle deklasacja starszej karty i już nie tylko mówimy o dwukrotnie wyższej liczbie klatek, ale wręcz o efekcie, który pozwala w końcu w pełni wykorzystać matrycę monitora nawet dwustuczterdziestohercowego. Hogwarts Legacy i fikołków ciąg dalszy. Na starszej karcie są widoczne i odczuwalne przycięcia, na nowszej ich brak. Różnica w wydajności, pomijając spadki animacji, to cztery F P S średnio. Po włączeniu D L S S i generatora klatek razy dwa na R T X czterdzieści osiemdziesiąt mamy zabawnie prezentujący się wykres klatek, przypominający nieco E K G, z kolei na R T X pięćdziesiąt osiemdziesiąt wykres jest niemal idealnie wypłaszczony, przez co gra wydaje się, no, płynniejsza. W Dragon Age Veilguard wracamy na pierwotne tory, czyli do znanych i lubianych dziesięciu, no dobra, jedenastu w tym wypadku procent przewagi. Przy użyciu generatora różnica wzrasta do czternastu procent, a w zapasie jest jeszcze opcja razy trzy oraz razy cztery. Jednak widząc, ile tych klatek ogólnie jest na ekranie, pozostałem jedynie przy tej opcji domyślnej. Assassin's Creed Mirage jest świetnym przykładem, dlaczego pora przejść na A M D w testach. R T X pięćdziesiąt osiemdziesiąt wykazuje kosmetyczną wręcz przewagę przy zaangażowaniu identycznej mocy procesora, a zatem mamy tu definitywnie bottlenecka ze strony Ultra dziewięć. Stalker znowu płynniejszy na R T X pięćdziesiąt osiemdziesiąt i to nawet dużo wyraźniej, bo aż o czternaście procent, ale co najważniejsze, z najmniejszymi spadkami w one percent low, czyli najlepszymi odczuciami z grania w takim ujęciu ogólnym, a to się chwali. W Horizonie sytuacja jak w Stalkerze, lepiej i to równo o, tak jest, czternaście procent, co każe mi podejrzewać, że znowu limituje nas procesor. W God of War Ragnarok różnica wydajności topnieje do poziomu około sześciu procent, choć jak na maksymalne detale, przy jedynie wspomaganiu D L S S w trybie zrównoważonym, wynik wydajności jest moim zdaniem rewelacyjny. Santa Monica Studio może uchodzić więc za wzór pod kątem optymalizacji gier. Tak to właśnie powinno wyglądać. Niemal trzysta klatek?
Poproszę. Na koniec nasza produkcja rodzima, Wiedźmin trzy, detale oczywiście max, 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 czyli Uber Plus i lokacja graficzna, czyli piękne, okrągłe czternaście procent, a zatem wspaniała klamra domykająca testy w czternaście czterdzieści p na detalach maksymalnych z maksymalnych. No to pora to chyba wszystko jakoś podsumować. Moi drodzy, z perspektywy użytkownika i posiadacza czterdzieści osiemdziesiąt, przesiadka na pięćdziesiąt osiemdziesiąt, jeżeli granie to nie jest wasz priorytet, no nie ma za bardzo dużego sensu. Co innego, jeżeli byście mieli w tym momencie decydować, którą kartę kupić. To jest zupełnie inne pytanie. Bo jeżeli w tym momencie macie swoją poczciwą czterdzieści osiemdziesiąt, ona wam wystarcza i nie korzystacie, nie planujecie, nie chcecie używać Frames Generation razy dwa, razy trzy, razy cztery, bez znaczenia, to zakup pięćdziesiąt osiemdziesiąt właściwie niczego do waszego życia nie wniesie, poza tym, że w niektórych miejscach faktycznie będzie tych klatek delikatnie więcej oraz, tu akurat zwracam honor, znacząco skróci się czas operacji, wykonywania niektórych działań, w szczególności przy obróbce wideo czy pracy z A I. Tutaj tak, ale jeżeli mówimy stricte o graniu, to jest to bardziej kosmetyczne odświeżenie wydajności niż jakaś diametralna zmiana w tym aspekcie. Natomiast co mają zrobić osoby, które szukają w tej chwili nowej karty, nie mają żadnej, ale mają jakiś tam konkretny budżet do wydania? Tu jest sprawa zupełnie inna, bo jeżeli byście w tym momencie mieli szukać nowej karty, to pod warunkiem, że ceny się oczywiście uspokoją i seria pięć tysięcy no będzie w tym swoim M S R P, to za pięć tysięcy dwieście czy pięć tysięcy trzysta, czyli tyle, ile powinny te karty kosztować, wydaje mi się, że tak jak najbardziej warto będzie kupić pięćdziesiąt osiemdziesiąt. Pytanie brzmi, po ile będą w tym momencie używane, ale dalej na gwarancji R T X czterdzieści osiemdziesiąt i wersję Super. Bo jeżeli miałyby kosztować w tym momencie powiedzmy cztery, cztery i pół, nie wiem, trzy dziewięćset, trzy osiemset, no to raczej się to nie będzie opłacało. Ale jeżeli ich ceny spadną, w co wątpię, powiedzmy do poziomu bliżej trzech, trzy i pół tysiąca, no to w takiej sytuacji już warto by się było z taką używaną kartą porozglądać, bo byłaby to prawie połowa ceny tych lepszych oczywiście wariantów pięćdziesiąt osiemdziesiątki. Ale jeżeli w tym momencie byście weszli do sklepu, a w sklepie jest czterdzieści osiemdziesiąt Super i pięćdziesiąt osiemdziesiąt i różnica między nimi to jest maksymalnie kilkaset złotych, no to raczej tutaj nie ma większego dylematu, pięćdziesiąt osiemdziesiąt będzie tym pierwszorzędnym wyborem. Druga sprawa, że znając życie będzie tak, że przez najbliższe dwa trzy miesiące nowych kart nie będzie lub będą po prostu bardzo drogie, aby oczywiście wyczyścić stok starszych kart, a w momencie, w którym one znikną, to stopniowo będzie spadała cena, pewnie gdzieś tam w okolicach wakacji pięćdziesiąt osiemdziesiąt i wtedy dopiero ten rynek się uspokoi, nowe karty wyrównają cenę tych starych, No i wtedy będzie wszystko tak, jak być powinno. Oczywiście podkreślając fakt, że sam przyrost wydajności no nie jest tak kosmiczny, jak to miało miejsce dwie generacje i generacje temu. Reasumując, czy warto kupić nową pięćdziesiąt osiemdziesiąt? Tak, pod warunkiem, że nie macie żadnej nowej karty. Czy warto kartę wymieniać? Na to pytanie każdy musi odpowiedzieć sobie sam. Jeżeli mu brakuje mocy i uważa, że w tym momencie dołożenie tego tysiąca, półtorej czy dwóch jest warto tego przyrostu dziesięć czy piętnastu procent, śmiało. Natomiast jeżeli wasza obecna karta spełnia wasze wszystkie oczekiwania, no to wymiana raczej mija się z celem. Dzięki za uwagę i widzimy się w kolejnych materiałach na wszystkich kanałach. Na razie.